Przeciętny jogurt owocowy o pojemności czterystu mililitrów zawiera aż od dziesięciu do dwunastu łyżeczek cukru. Kiedy wyliczam ilość cukru w danym produkcie, szczególnie w jogurtach owocowych w czasie konsultacji, jesteście Państwo bardzo zdumieni i zdziwieni, jak można wypić naraz tyle łyżeczek cukru. Niestety w jogurtach owocowych nie ma w ogóle owoców. Jeżeli jest, to jest wsad owocowy, a w tym wsadzie owocowym głównym y, komponentem jest po prostu cukier bądź inne formy cukru. Ja zachęcam do tego, żeby nie kupować w ogóle jogurtów owocowych, tylko żeby samemu dodawać owoce do jogurtów naturalnych. Wtedy faktycznie będziecie mieli Państwo pewność, że jecie jogurt owocowy, a nie jogurt z dodatkiem wsadu owocowego.